Niejednokrotnie podczas wypraw wędkarskich mieliście do czynienia z taką sytuacją albo o takiej słyszeliście. Mianowicie podczas robienia zdjęcia albo uwalniania ryby, szczególnie gdy łowimy z brzegu w rzece, może dojść do takiej sytuacji, ryba jest śliska, ryba wierzga, ryba się po prostu chce uwolnić i przez to no, niejednokrotnie można niestety, ale wbić przynętę sobie w jakąś część ciała. Tak jak i tutaj zobaczycie, jak to się stało już za chwilę i jak się pozbyłem tego problemu.
Pięknie. Odpalona kamera. Ale patrzcie, jaki grubasek. Zaraz. Ha! I pstrąg uwolniony. A ja, jak widzicie, z takim tematem w palcu. I co? I wyczepiony. <laughs> Bo mam bez zadziorka. <laughs> Super. Ekstra. Trochę czerwony będzie, no bo krew musi polecieć, ale gitara. Dosyć głęboko pite, ale da się łowić. Okej. Pięknie. Następnym razem zabiorę sobie, że tak powiem, jakiś plasterek, żeby był. O, ale rybka jest. Klawo.
No i jak widzieliście w filmie, kotwicę udało się szybko wyciągnąć, dlatego że miała przygięte zadziory. Krwawienie ustało po paru minutach i przez to mogłem spokojnie ołowić, nie martwić się, nie przejmować, ale myślę, że następnym razem warto mieć w kamizelce jakiś mały plasterek, aby po prostu szybciej przestało krwawić. Dobra, słuchajcie, dzięki, że to widzieliście, oglądaliście. Mam nadzieję, że jednak posiadanie przygiętych zadziorów albo haków bezzadziorowych w łowieniu pstrągów przyda się Wam bardzo. Trzymajcie się, na razie.